I ja sam zyskałem to Kowalską, tylko że one było puste to mieszkanie, nie było urządzone, a jak chciałem święta mieć na szybko, ziewaj sobie, to one wstydziły się, nie wiem dlaczego, powiedzieć, że one dały prezenty, że kupili mikrofalówkę, talerze, choinkę, bombki i takich Katarina omotała. Myśleli, Katarina, to z nim ubieraj choinkę, że wszystkie prezenty są od ciebie. Katarina taka dumna, stała Katarina na lajfie. Tak, wszystko jest ode mnie. Tak, ja dałam Angelowi to. Złotówki kurwa nie dała. Katarzyna Kowalska, ty kurwo dziaduwo jebana. A moje moderatorki do dzisiejszego dnia za to płacą i zapłacą. To jest wasza wina, że dałyście się takiej kurwie omotać, że dawaliście ludziom jej konto bankowe i pieniądze wpływały na jej konto. Że mnie ućpała, nachlała, mało samobójstwa przez tą kurwę nie popełniłem. To jest wasza wina, twoja Arabka w szczególności, bo pozwoliłaś na to, bo się wstydziłaś. Bo chciała przed Cypryjką. Tak, kurwa, tłumaczenie. Kurwa, to spieprzyły moje moderatorki. I tak dużo wytrzymałem psychicznie i fizycznie. Do tej pory wytrzymuję. Ja to przetrwałem. A wy, kurwa dziewczyny, przetrwaliście, że ktoś, co wy dajecie, kurwa, wy, że ktoś na siebie, a on temu daje, ja mu tyle dałam. Nic, kurwo, Katarzyna Kowalska nie dałaś. I naprawdę, mam nadzieję, że moja droga cię oskarży o to, że kurwa mnie ućpałaś, nachlałaś, okradałaś mnie w domu.